Hej, hej, ja mam na imię Iwona i zapraszam Cię na nowy filmik, na nowy daily vlog. Albo może trochę dłuższy niż daily, ale vlog. Jest dzisiaj piątego września, godzina dziewiąta czterdzieści cztery. Ja jakiś czas temu już wstałam. Mm, I cóż, co dzisiaj będziemy robić? Na pewno będę czytała książkę, bo w sumie już zaczęłam czytać książkę. Chcę pomontować filmik na moje praktyki, bo przez cały tydzień źle się czułam i nie miałam w ogóle ochoty patrzeć na internet, na komputer. Jedyne co robiłam, to czytałam książki, dlatego powiem Wam o jednej książce, e, którą przeczytałam w ostatnim czasie. Em, I myślę, że Wam się powinna spodobać, e, jeżeli widzicie ten serial, ale to troszkę później Wam o niej opowiem. Em, I coś pogotujemy prawdopodobnie, <laughs> więc tak się będzie prezentował mój dzisiejszy dzień. Z racji, że wieczorem będziemy mieć grilla, no to jakiś drobny obiad, albo coś z cukinii, albo coś z dyni, jeszcze do końca nie wiem, coś tam będę myśleć na poczekaniu. A za chwilę jakiś może przepis znajdę na jakąś zapiekankę dyniową albo cukiniową, zobaczymy. E, wczoraj zaczęłam czytać książkę pana Stanisława Grzesiuka pięć lat kacetu. Ta książka na mojej półce już jest od dwóch, trzech miesięcy, jakoś tak nie wiem czemu, ale nie potrafiłam się do niej zabrać. Po prostu stała, stała i czekała na swoją kolej. A wczoraj stwierdziłam, że okej, dobra, zabieram się tą książkę, po prostu chcę ją przeczytać, um, bo po prostu chcę. Um, to wydanie też tutaj ma dodatkowe zdanie, które zostało na przykład jak jest pogrubione zdanie, to znaczy, że ono było wykreślone z pierwszego wydania i dopiero w tym wydaniu zostało opublikowane. Na przykład są to zdania, które się powtarzało wcześniej, albo które mm, niezbyt pochlebnie wysławiały się o którymś z narodów, więc zostało wykreślone, bo wiadomo, to była powojenna Polska, więc niektóre zdania nie mogły być opublikowane. Um, książka się czyta przyjemnie, napisana takim wręcz jakby ktoś to mówił, jakby to było um, wykład po prostu, mam takie wrażenie. E, jest też tu opisane, jak pan Grzesiu przetrwał w obozie, dlaczego przetrwał, jak to mu się w ogóle udało, e, jakie miał różne takie zagrywki, e, no po prostu, że przetrwał i takie zagrywki, może wymyślić tylko osobę, która jest właśnie w obozie, która walczy o przetrwanie. Jak na razie nie było jakichś strasznych opisów, było opisy pracy w kompanii karnej w Dachau, chociaż te opisy już sami w sobie powinny być straszne. Wiem, że osoba, która by byłaby to pierwsza książka, którą czytała właśnie tematyki obozowej wojennej, to prawdopodobnie miałaby ciężko przebrnąć przez ten pierwszy rozdział. Um, ale jak na razie uważam, że tą książkę powinno się przeczytać. Zobaczymy, jak będzie, jak będę na tej prawie że sześćsetnej stronie. Właśnie też trochę mnie ta objętość tak może nie przerażała, ale jednak um, przerażało mnie to, co w niej jest zawarte. E, tutaj ta książka ma stron sześćset pięć, więc dość dużo. Ja jestem na siedemdziesiątej stronie i właśnie powoli lecę czytać dalej. E, I cóż, do zobaczenia później po prostu.
Okej, hejo, jest troszkę później, jesteśmy w kuchni i stwierdziłam, że zrobimy mój ulubiony placek z cukinią. E, już Wam dam przepis, jakiego ja korzystam, bo według mnie jest on najlepszy z wszystkich. Ogólnie kiedyś, tak jak myślałam, placek z cukinią, no nie, to się w ogóle nie łączy, w ogóle takie coś wymyślić, no nie, nie, nie. Ale jak zrobiłam raz, to się okazało, że jest przepyszny. Jest on też z czekoladą, mam nadzieję, że czekolada, za chwilę sprawdzę. I już Wam pokażę, um, ogólnie to jest chlebek cukiniowy, chocolate chip zucchini bread, bo jest to z, ze strony angielskiej, Oh Sweet Basil. I właśnie ta strona jest przepyszna, <laughs> jeżeli tak mogę powiedzieć. Nie robiłam z niej zbyt dużo przepisów, jak na razie tylko dwa, z tego co pamiętam, ale oba przepisy to było jak odkrycie nowego świata kulinarnego. Właśnie ten chlebek z cukinią jest przepyszny i też robiłam em, bolognese całkiem inne niż ja robiłam z polskich przepisów. Po prostu było przepyszne. Z marchewką, z pietruszką, e, właśnie z mięskiem i takie było to po prostu mm, pyszne. I już Wam pokazuję ten przepis, jak go możecie znaleźć, dokładny no, link już Wam pokazuję, patrzcie. E, to jest ta strona Oh Sweet Basil i właśnie tutaj jest przepis na chlebek bananowy. Um, musicie zjechać w dół, daleko w dół, w dół, w dół, w dół, bo to jest wszystko opisane, co i jak. Um, I na końcu jest przepis, więc za ten przepis. E, dzisiaj będę robiła z połowy porcji, ponieważ z całości nie chcę, bo wtedy wychodzi taki cały, a jakoś nie mam to robić całe, tylko chcę właśnie połówkę zrobić, więc po prostu to wszystko składniki, które, które tutaj są, ja podzielę przez pół, ale spokojnie, jak całość też zjecie, tylko po prostu dzisiaj stwierdzam, że połówka mi wystarczy dla mnie, dla mojej rodzinki. I cóż, ja um, zabieram się za gotowanie. Ok, ogólnie ciasto prezentuje się tak przed upieczeniem. Jest tutaj też um, czekolada kokosowa, bo nie miałam innej, więc taką dałam. Ogólnie wyszło mi tego ciasta mniej niż myślałam, ale mam nadzieję, że urośnie. I cóż, daję do piekarnika i czekam na efekt na sto osiemdziesiąt stopni na około czterdzieści pięć do godziny. Zobaczymy, ile będzie potrzebowało ciasto. Ok, jak widzicie, moje ciasto cukiniowe już jest w piekarniku, już się piecze, ale stwierdziłam, że upiekam coś jeszcze. Zrobię um, Southern Tomato Basil Pie. Mm, zobaczymy, czy to będzie jakaś taka tarta um, Pomidorowo-bazyliowa. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Też z tego samego bloga Oxford Basil, więc jestem bardzo ciekawa, bo ogólnie z tego bloga właśnie wychodzą rzeczy, a zachciałam się czegoś takiego właśnie innego dzisiaj na obiad, więc będzie tarta bazyliowo-pomidorowa. Zaciszałam w ogródku i bazylię, i pomidory, no po prostu nie mogę tego nie zrobić. Więc zabieram się do pracy. Tutaj jest bardzo mało składników, widzę, że bardzo proste, to jest bardzo szybkie, <laughs> ale mam nadzieję, że będzie smaczne. No i lecimy z tym gotowaniem. Tutaj już mam e, mąkę, jeszcze tylko muszę wsypać sól, e, dodać masło. Tu jest smalec, ale ja smalca nie mam w domu, więc dodam prawdopodobnie margarynę i wodę. I to wszystko. I to właśnie będzie podkładka nasza tarta. Zobaczymy, bo pierwszy raz w ogóle robię w życiu tartę. Zawsze moja siostra albo moja bratowa robią tartę, bo im wychodzą przepyszne. A ja jakoś tak jak one robią i no to niech one robią. Ale dobra, <laughs> dzisiaj z racji, że jestem sama w domu, no to będę ja robiła. Więc trzymajcie kciuki i lecę robić. Ok, tak się prezentuje moja tarta przed pierwszym pieczeniem. Teraz leci do piekarnika na dwieście trzydzieści stopni na dziesięć minut, a ja w tym momencie lecę po pomidory do ogródka i po bazylię. I cóż, idziemy z moją tartą do piekarnika na dół, ponieważ tu na górze piecze mi się ciasto, więc użyję piekarnika mojej siostry. Ok, tutaj mamy taką małą naszą szklarnię z pomidorami. I tutaj już wypatrzyłam takiego jednego małego, fajnego pomidorka, więc go zrywam. Jeden, tu jest jakiś drugi, więc drugi zrywam. I tam widzę też jakiś taki pomidorek, taki jakiś dziwny, bo coś na nim czarnego, ale to nieważne, to się umyje. I jest trzeci. I za chwilę będę... A, jej, dobra. No właśnie, tak to jest, jak się urywa jedną ręką. Czyli jednak mam już wszystkie pomidorki, które potrzebuję, ale chyba jeszcze jakiś zerwę, bo tam było, że trzeba trzy ogromne, a to nie są takie duże, tylko sami za chwilę zobaczycie. Wyglądają tak i są przepiękne i lecą teraz jeszcze po bazylię. O, i tutaj jest nasza bazylia, więc właśnie teraz będę rwała bazylię. Widzicie, jest ona ogromna, ale jest przepyszna, więc biorę jedną gałązkę do domu. Ok, tak wyglądają moje zbiory. Tu mam takie trzy gałązki bazylii, która pachnie przecudnie i do tego widzicie kilka pomidorków. Więc lecę robić dalej. Ok, tak się prezentuje moja, mój upieczony spód do tarty. Chyba zbyt długo go przytrzymałam, ale to nic. Mam nadzieję, że wciąż będzie dobre. Tutaj mam przygotowaną już bazylię, jak widzicie, tą, którą zerwałam z krzaczka, już umyta. Tu mam pierwsze napełnienie, czyli pomidory z czosnkiem i z Oregano. Tu natomiast mam dwa różne sery, akurat nie miałam tych, co było w przepisie, więc dałam zwykłą goudę i dałam do tego jeszcze chyba brie albo camembert. A tu mam trzecie napełnienie na górę, czyli brie, camembert i, znaczy <laughs> gouda, camembert i majonez. Pierwszy raz łączyłam majonez ze serami, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz wszystko tu będę nakładała i będzie gotowe. Ok, a tu już mam upieczone moje ciasto cukiniowe, jak widzicie, wyszło ładne, nie, nie urosło, szkoda. Miałam nadzieję, że urośnie, ale cóż, takie życie. I za chwilę będę kosztowała, czy je to znaczy poczekam na moją rodzinkę, żeby z nimi zjeść. Okej, okej, tak się prezentuje moja tarta przed upieczeniem. Teraz daję do piekarnika, jeszcze nie wiem na ile stopni, ja za chwilę się dowiem. Wygląda już pysznie, więc mam nadzieję, że będzie tak samo pyszna, jak wygląda. Wydaje mi się, że źle dałam ser, tą ostatnią warstwę, że miała pójść na bazylię, ale cóż, trudno się mówi. I tyle. I daję do piekarnika, lecę na dół. Okej, a teraz ta najmniej przyjemna część, czyli sprzątanie. Ja nie lubię sprzątać, ale muszę, <laughs> więc lecę teraz właśnie sprzątać. Ogólnie teraz na komputerze oglądam um, vlog Kombook, jakiś tytuł świetny trailer, zamawianie książek z tamtego miesiąca. Jeszcze nie oglądałam, więc teraz dobra okazja jest, żeby oglądać. A dobra, ja lecę zmywać, więc do zobaczenia później. Okej, tak jak obiecałam, przychodzę do Was z książką, którą czytałam wcześniej, powiem wam kilka słów o niej, a mianowicie jest to książka e, Chilling Adventures of Sabrina, Sezon na czarownicę. E, z tyłu jest napisane, że to jest historia przed pierwszym sezonem serialu Netflixa, ale jak dla mnie jest to historia ta, która się powtarza w serialu. Jednak um, powiem tak, jest to książka pani Sarah Hulit Brennan. Możemy ją kojarzyć z książek pani Cassandra Clare, ponieważ napisała kilka książek razem z nią, wraz z nią. Um, I powiem tak, um, gdybym nie oglądała serialu, nie potrafiłabym się wciągnąć w tą atmosferę. Jakoś tak zabrakło mi opisu na początku. Pierwsze co to od razu jest już... Um, na początku września zauważyliśmy na skraju lasu dziewczynę. I od razu mm, lecimy z akcją. Nie ma wstępu, od razu z rozwinięcia.
Ci, co oglądali serial, to okej, spoko, fajnie, to mi się podobało. Też bardzo tak mm, zgrabnie już tą książkę przeleciałam, raz, dwa, trzy. Czegoś mi tu brakowało. Brakowało mi tak właśnie więcej opisu, więcej akcji. Jednak czekałam, że ten czarny chrzest, że tu już będzie, a go nie było, więc pewnie będzie drugiej części, ale jakoś drugą część nie chce mi się brać, już wam pokazuję, bo mam ją tutaj. Mhm. Okej. Okay. Mam tu drugą część, jak widzicie. E, to jest Córka Chaosu. Jakoś nie ciągnie mnie do jej czytania, więc chyba sobie odpuszczam, bo mam te książki z biblioteki. Pani właśnie w bibliotece, jak usłyszała, że oglądałam serial, jak zastanawiałam się, czy te książki zabrać, czy nie, to powiedziała: weź i powiedz mi, co uważasz, bo ja czytałam i oglądałam serial, jakoś tak nie potrafiłam się wciągnąć i to jest prawda. Oglądnijcie serial, serial jest świetny, bardzo mi się podoba, fajnie nagrane. Ehm, książka dla tych, co oglądali serial. I tyle. Ehm, no, prosty, fajny język napisany. Dużo bardzo jest um, dialogów, raz, dwa, trzy, przebiegnie. I też to, co jest fajne, to są czarne strony, ale jednak jak jest jedna, dwie strony czarne, to okej, spoko. Po pięciu, dziesięciu już mnie oczy bolały, już nie chciałam czarnych stron. Um, ja na lubimy czytać dałam szóstkę. Po prostu nie zachwyciła mnie, przyjemnie się czytało, polecam Wam na wieczory. Na pewno Wam się spodoba na wieczory, to mogę Wam potwierdzić. Um, ale jak szukacie czegoś więcej, no to nie, przyjemna książka i tyle. Okej. Okay. Um, a ja lecę czytać dalej pana Grzesiuka. E, po prostu dobrze mi się czyta, jak na razie. Co będzie dalej, zobaczymy. Moja, mój obiad jest właśnie w piekarniku, robi się moja tarta. I dziwne jest to, że jeszcze mojej rodzinki nie ma. Po prostu myślałam, że już będą. A ich nie ma. A dobra, czekam na nich. I cóż, do zobaczenia później. Mm. I już chyba te książki wrzucam do biblioteki, bo jakoś ta druga część jakoś tak nie ciągnie mnie i tyle. Takie życie. Do zobaczenia później. Okej, tak się prezentuje moja tarta, prawie co wyciągnięta z piekarnika. Pachnie przecudnie, ale muszę poczekać, aż ostygnie, bo to jest ser, żeby zbytnio się nie, um, nie, nie ciągnął, więc daję i czekam na rodzinkę, aż w końcu wróci, bo już jestem tak głodna, że z chęcią bym sama zjadła już kawałek, ale poczekam jeszcze chwilkę, może wrócą. Po prostu wiem, że będzie pyszna, bo pachnie mm, przecież pyszniutko.
Mm, hej, hej, już jest niedziela, kolejny dzień. Um, wczoraj przyjechał do nas mój brat z rodzinką, tak niespodziewanie, po prostu już później nic nie nagrywałam. Ja dalej czytałam pięć lat kacetu pana Grzesiuka. Dobra książka, dobrze mi się czyta. Um, jak na razie nie ma drastycznych opisów, więc <laughs> bardzo dobrze. Um, ale pewnie w którymś momencie to się skończy. A ja już zmykam, mam nadzieję, że taki daily vlog Wam się podobał, tylko chciałam się z Wami pożegnać. Jak tak, i zostańcie na dłużej, a ja już lecę świętować, odpoczywać niedzielę i tyle. Bye, bye.